Yy, dobra, czy teraz w końcu na moim kanale, a ja tak widzisz na moim polsku, to na dole subskrypcja, łapeczkę w górę, jeżeli Ci się spodoba film. I w dzisiejszym filmie jest, wiecie, takie podsumowanie tych całych dwóch projektów, które właśnie, wiecie, nagrywałem teraz. Yy, no ogólnie, szczerze powiedziawszy, powiem wam tak, fajnie, znaczy, szczerze powiedziawszy, robiłem jakby trzy projekty w tym roku. Też jakby robiłem, no, yy, szczerze powiedziawszy, też robiłem tam chyba na tratwie coś i jeszcze coś tam chyba robiłem, ale nie wiem, no ale to nie o tym. Przejdźmy właśnie do Squid Game'u i do Sabotażysty, tak? Yy, powiem tak, fajna i wiecie, realizacja mi to, yy, znaczy szczerze powiedziawszy, pochłonęło mnie to jakby no czasu te całe projekty, pochłonęło mnie to strasznie i no powiem wam tak, ja jestem ogólnie, wiecie, no z siebie zadowolony, że po prostu mogę wam, wiecie, to pokazywać takie projekty, które ja realizowałem. Yy, po prostu no jestem z siebie zadowolony, dumny, że po prostu, wiecie, no udało mi się to zrealizować. Yy, to wszystko, tak jakby. Yy, no i co? Yy, pewnie no wiem, no nie wyglądało jakby no ten Squid Game wtedy, jak wtedy nagrywałem, to nie wyglądało jakby no inni youtuberzy też to robili, bo jakby trochę, wiecie, ja to jakby po swojemu robiłem. Eee, po prostu, wiecie, tak, mm, jakby też, wiecie, no po swojemu to robiłem. Eee, po prostu, wiecie, no ze swoje challenge wymyśliłem i tak dalej. Eee, ale no wiecie, no nie jestem, wiecie, no trochę tak wkurzony, że po prostu, wiecie, to, a no nie chciałby się nagrywać tego, po prostu, wiecie, no chciałem to nagrywać, chciałem takie ostatnie dwa projekty zrobić w tym roku i po prostu, no, udało mi się, udało, po prostu jestem z siebie dumny, że po prostu, wiecie, no mi się udało to wszystko zrealizować. Eee, powiedzmy, tak. Eee, także, no cóż, fajnie, wiecie, mi to wyszło. Wiem, że się powtarzam, ale no nie wiem, wiecie co tu więcej opowiadać, no zrobiłem fajnych, tak jakby challenge też, wyzwań też fajnych doświadczyłem. Yy, czy tam, wiecie, no zrobiłem, tak, yy, się też mogliście, wiecie, pośmiać, popłakać i tak dalej. Yy, także no cóż, to chyba jest na tyle. Wiem, jak powiem, po nowym roku, wiecie, no może trochę odetchnę, coś powymyślam, zobaczymy, ale na razie, no wiecie, już chcę dać sobie spokój z takimi projektami, bo nie chcę po prostu, wiecie, no już chcę odpocząć po prostu tak trochę od tych projektów. Eee, no ale no powiem wam, no nie weszło to źle, jestem z siebie dumny, że po prostu projekt zrealizowałem i cóż. Nie wiem, jak to na motorze wyjdzie, ale no zobaczymy. Także cóż, dzięki wam za oglądanie, mnie za wysłuchanie i do następnego odcinka. Cześć.